Dzień dobry. Jakiś czas temu mówiłem Wam, że montowałem akwarium w Toruniu. Mijają 2 tygodnie od kiedy zamontowałem ten zbiornik i jadę na taki kontrolny serwis. Jest to u mnie normalna, standardowa procedura po złożeniu zestawu. Po 2 tygodniach mniej więcej jadę, gdzie by to nie było, jadę na taki serwis techniczny, sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma jakichś tam przepoceń, czy wszystko działa jak ma. Zestaw z Torunia, sztosik, naprawdę sztosik, zabudowa przepięknie zaprojektowana przez małżonkę właściciela tego akwarium. Zresztą, zobaczcie sobie sami.
No i wracam z Torunia. Powiem Wam, jestem z siebie zadowolony, pomimo tego, że na wideo widzieliście tam jeszcze porozpierniczane kable, to już są uprzątnięte. Właściciel nowego zbiornika bardzo zaangażowany w cały projekt. Powiem tak, że pomimo tego, że to jego pierwsze akwarium morskie, to no gość nieziemsko przyswaja wiedzę, jak gąbka. Zbiornik ma petardę. Teraz tylko zarybić, ożywić i będzie bajeczka. Miałem jedno przepocenie na rurze. Niestety tak się czasem zdarza, uszczelnienie dodatkowe i wszystko jest w porządku. Właściciel, podejrzewam, że zadowolony. Nie kopnął mnie w tyłek, jak wychodziłem przez drzwi, także powinno być ok. Aktualizacje z życia zbiornika pewnie będą pojawiały się na kanale, a tymczasem uciekam do domu. Trzymajcie się i do zobaczenia. A! Powiedzcie, jak Wam się zbiornik podoba.